W tej chwili TikTok jest najbardziej popularnym serwisem społecznościowym. Umożliwia nagrywanie filmów wideo w takim formacie pionowym, czyli dostosowanym do komórek. I w 2021 roku był najchętniej pobieraną aplikacją na całym świecie. W tej chwili może się poszczycić, pochwalić miliardem użytkowników, więc to wszystko jest bardzo imponujące. A na TikToku są różne kanały, takie, które są bardzo rozrywkowe i chodzi tylko o zabawę, ale też takie bardziej poważne. Natomiast to, co jest w TikToku bardzo ważne i naturalne, że bardzo często korzysta się z muzyki w nagrywaniu filmików. No i teraz pytanie, jak to zrobić legalnie? I o tym będę mówiła dzisiaj w 7. odcinku z drugiej serii z cyklu Save the Music z prawem. Na TikToku dostępna jest biblioteka dźwięków, które TikTok udostępnia. Ta strona dźwięków dzieli się jakby na dwie części. W jednej części są dźwięki, które można udostępniać z filmami niekomercyjnymi i takimi do użytku osobistego, czy jak ktoś sobie po prostu, nie wiem, nagrywa w domu jakiś taniec i do tego dołącza muzykę. Jest mnóstwo takich filmików. A z drugiej strony jest katalog taki do użycia komercyjnego, nieosobistego. I jakby TikTok wprost mówi, że można wtedy korzystać z tej muzyki w celach reklamy, dołączać się do filmów, do komercyjnych materiałów, więc to też jest możliwe, tylko jakby trzeba dostosować muzykę, z której się korzysta, czyli jakby albo korzystać z tej strony dźwięków do użytku osobistego, albo z tej strony dźwięków komercyjnych. Dołączanie muzyki do filmów na TikToku jest bardzo intuicyjne. Właściwie jak coś nagrywamy, pojawia się ikonka dołącz dźwięk i potem właśnie pojawia się ta lista, bardzo bogata tak naprawdę biblioteka dźwięków, a tak naprawdę też fragmentów utworów muzycznych, które można właśnie dołączyć do wideo i potem to w bardzo prosty sposób opublikować. Natomiast jeżeli chcielibyście skorzystać z własnej muzyki, z własnych dźwięków, z własnych materiałów, no to zasada jest taka jak w innych portalach społecznościowych, trzeba mieć do tego prawo. I TikTok może w takim pop-up, takim okienku wyskakujących zapytać nas, czy masz prawa do tego materiału, do tej muzyki, którą chcesz dołączyć do filmu. No i wtedy musimy odpowiedzieć tak, no bo inaczej TikTok nam zablokuje możliwość korzystania. Natomiast jeżeli okaże się, że no nie mieliśmy prawa do tej muzyki, która została dołączona do filmu, do tego krótkiego wideo, no to TikTok może taki film po prostu usunąć.
No i jeżeli dołączamy naszą muzykę, no albo taką, no, której nie bierzemy z tej strony dźwięków TikToka, tak w skrócie mówiąc, to musimy sami zadbać, czy mamy prawo do korzystania komercyjnego, czy możemy połączyć z jakąś komercyjną treścią tą muzykę, czy to jest użytek osobisty, czy możemy zastosować prawo cytatu. Odsyłam do filmików, do poprzednich odcinków. Czy jakby odpowiedzialność za legalność tego korzystania spoczywa na nas. I TikTok jakby nie bierze odpowiedzialności za tą legalność tego korzystania, więc może nam takie wideo po prostu zablokować, jeżeli okaże się, że wykorzystanie muzyki było nielegalne. Czyli generalnie, jeżeli korzystamy z tej strony dźwięków TikToka, czyli z tej muzyki, którą po prostu dołączamy do wideo w ramach aplikacji, w ramach mechanizmów aplikacji, to nie musimy się o nic martwić. Tylko o to, żeby korzystać z właściwego katalogu, czyli z katalogu albo niekomercyjnego, albo komercyjnego, czyli jakby tutaj trzeba właściwy katalog wybrać i dostosować go do swojego filmu. Natomiast jeżeli przesyłamy własną muzykę, własne tło muzyczne, no to już tutaj musimy po prostu sami zadbać o legalność tego materiału. I zasady jakby weryfikowania tego, no tak, są takie jak na YouTubie, to odsyłam znowu do wideo o tym, jak to działa na YouTubie, no ponieważ tak, każdy, kto stwierdzi, że jakaś muzyka narusza jego prawa, może zgłosić naruszenie ręcznie i wtedy no, musimy albo powołać się na dozwolony użytek, albo na jakiś inny tytuł prawny do tego, żeby korzystać z tego wideo, no albo wideo zostanie usunięte. No jeżeli wiele razy dojdzie do takiej sytuacji, to nasze konto może zostać zablokowane. Co więcej, TikTok pisze w regulaminie, że jeżeli taka jakby było dużo naruszeń w przeszłości, to nawet może uniemożliwić założenie nowego konta. Więc jakby tutaj trzeba naprawdę do tego podejść poważnie i albo korzystać z biblioteki dźwięków TikToka, albo mieć pewność, że materiał, z którego korzystam, mam do tego prawo. No pytanie jest takie, czy twórcy, których muzyka jest w tej bazie dźwięków, na tych stronach dźwięków TikToka, dostają coś z tytułu tych udostępnień? No, na pewno TikTok musi mieć umowy z podmiotami, które są właścicielami praw do tych treści. No i muszą też tutaj też jakby w otoczeniu prawnym, które się buduje, mieć umowy z organizacjami zbiorowego zarządzania. Natomiast czy tak jest, no trudno mi zweryfikować, bo musiałabym mieć informacje z wewnątrz. Natomiast jakby no nie ma innej opcji, tak? Oni muszą mieć prawo do tego, żeby w ramach aplikacji ta muzyka była wykorzystywana legalnie. Natomiast tajemnicą Poliszynela jest to, że te stawki są naprawdę minimalne. Tak? I tutaj taki apel no, do tego, do wszystkich autorów, czy do wszystkich twórców, czy wszystkich użytkowników, żeby jednak popierać inicjatywy, które dążą do tego, żeby takie serwisy, no i TikTok, który ma miliard użytkowników, jednak troszkę w większym stopniu dzielił się przychodami, które uzyskuje z twórcami, bo niestety te stawki są naprawdę bardzo niskie. I to jest tym bardziej istotne, że naprawdę przy miliardzie użytkowników i jeżeli jakieś wideo na TikToku stanie się wiralem, no to naprawdę tych wyświetleń jest no, bardzo, bardzo dużo. A co więcej, popularność piosenki na TikToku sprawia, że we wszystkich innych serwisach streamingowych ta piosenka też zaczyna wyżej być notowana, tak? Że rosną odtworzenia na Spotify, na YouTubie. Przecież są nawet specjalne playlisty muzyka z TikToka, tak? Na Spotify'u, więc sukces na TikToku przekłada się naprawdę na sukces też jakby w całym tam tym cyfrowym świecie, więc to jest bardzo ważne, żeby twórcy czerpali z tego przychody, tak? Czyli to, co im się należy, no bo to jest sukces, który właśnie wideo też zawdzięczają fajnej muzyce, ciekawej muzyce, takiej chwytającej, czy właśnie trafiającej w punkt do jakiegoś tematu. No to było wszystko z perspektywy twórcy treści, czyli jak ja chcę stworzyć jakieś wideo na TikToka, no to co zrobić? No jeszcze powtórka, najlepiej korzystać z tej strony dźwięków z TikToka i wtedy wszystko powinno być w porządku. Natomiast co wtedy, jeżeli chcemy to wideo udostępnić na przykład? Albo w jakiś sposób utrwalić, albo nie wiem, dać na YouTube'a, tak? Bo to też często się zdarza. Więc TikTok w regulaminie umieścił licencję, którą użytkownik, czyli ktoś, kto no właśnie uploaduje wideo na TikToka, udziela innym użytkownikom. I tutaj się posłużę tym tekstem licencji, bo myślę, że warto jakby go przeczytać. Udzielasz każdemu użytkownikowi platformy niewyłącznej, bezpłatnej, obowiązującej na całym świecie licencji na dostęp do swoich treści i korzystanie z nich, w tym powielanie, czyli kopiowanie, udostępnianie lub pobieranie, adaptowanie, czyli jakieś tam przerabianie lub tworzenie opracowań, czyli uwaga, można robić przeróbki, na przykład ujmowanie treści użytkownika we własnych treściach, wykonywanie i przekazywanie tych treści do wiadomości publicznej, na przykład ich wyświetlanie, przy użyciu opcji i funkcji platformy do celów rozrywkowych, z zastrzeżeniem ustawień platformy wprowadzonych przez Ciebie. Czyli co jest kluczowe? Przy użyciu opcji i funkcji platformy. Czyli te wszystkie czynności, udostępnianie, kopiowanie i tak dalej, można robić tylko za pomocą tego guzika, który jest na TikToku, czyli udostępnij i wtedy mamy różne opcje, gdzie można takie wideo udostępnić. I wtedy też automatycznie, jeżeli udostępniamy poza TikToka, powtarzam, że za pomocą tego przycisku na TikToku, Do wideo automatycznie jest dodawane logo TikToka i oznaczenie autora, no żeby potem wiadomo było, że to jest materiał z TikToka. Więc jakby za pomocą przycisku czy tam opcji na TikToku można udostępniać. Natomiast nie jest możliwe na przykład oddzielenie dźwięku od wideo właśnie za pomocą tej opcji. Więc zawsze to udostępnienie będzie obejmowało całość. Tak? Natomiast jeżeli chcemy udostępnić inaczej, czyli nie za pomocą tego przycisku, to już jakby licencja TikToka tego nie obejmuje, więc lepiej tego nie robić po prostu. No i właśnie, kiedy ta licencja dla TikToka wygasa? Wtedy, kiedy usuniemy konto z portalu, czyli dopóki mamy konto w serwisie TikTok i mamy te filmy tam udostępnione, dopóty ta licencja jest aktywna. Jak usuniemy nasze konto, ta licencja wygasa, tylko trzeba być świadomym, no jeżeli daliśmy opcję duet albo jakieś inne, które sprawiają, że to wideo jednak jest dostępne na przykład na portalach innych, na kontach innych osób, no to nie możemy go trwale usunąć, bo ono jakby funkcjonuje też na kontach innych użytkowników. I TikTok też sobie zastrzega możliwość jakby utrwalania tych wideo, jak to napisali, ze względów prawnych. Co to znaczy? Nie wiem, ale okej, tak napisali w regulaminie. To, co też podkreśla TikTok i no myślę, że warto sobie uświadomić, jest to, że te materiały, które udostępniamy, dalej są naszą własnością, oczywiście poza tymi, które bierzemy z ich strony dźwięków. Natomiast udzielamy licencji, tak? Czyli ta licencja jest aktywna, dopóki mamy konto w serwisie, ale materiały dalej są naszą własnością. TikTok też stara się współpracować z autorami i umożliwia taką opcję wniosku o udostępnienie muzyki właśnie swojej na TikToku, czyli tak naprawdę takiej zawarcia umowy na to, żeby nasza muzyka, nasz katalog był dostępny na TikToku, no co może być bardzo fajne nawet przy tych niskich stawkach, bo no właśnie, bo popularny na TikToku utwór staje się popularny w całym internecie, więc warta opcja rozważenia. Ale to już można w drugą stronę. Jest formularz, w którym podmiot uprawniony albo jego pełnomocnik, ale też organizacja zbiorowego zarządzania może napisać do TikToka, że pewne utwory nie powinny być udostępniane na platformie, czyli jakby wskazać, których powinno nie być w ramach tej biblioteki dźwięków, czy w ogóle przy udostępnianiu tych utworów dla użytkowników. Oczywiście jest cała Procedura Notice and Takedown, czyli jest opcja zgłoś wideo, jeżeli ona narusza prawa autorskie, nie wiem, prawa znaków towarowych czy jakieś inne prawa i wtedy jakby rozpoczyna się cała procedura, która ma albo wyjaśnić sprawę na korzyść osoby, która udostępnia wideo, czyli wtedy ona może się powołać na dozwolony użytek, na prawo cytatu, na parodię albo na inny tytuł prawny, no albo na korzyść właściciela praw, który wykaże, że użytkownik nie miał prawa do udostępnienia danej treści i wtedy zostanie ona usunięta. Więc widać, że dzięki tym narzędziom TikToka korzystanie z chronionych materiałów jest dosyć proste, gdy korzystamy właśnie z tej bazy dźwięków i korzystamy też z tych narzędzi udostępniania, które udostępnia TikTok. To jakby wtedy nie powinniśmy mieć żadnych kłopotów. Natomiast trudniej jest, jeżeli korzystamy z własnych materiałów, z własnych dźwięków, wtedy trzeba zadbać o ich legalność. No i właśnie problemem jest tak naprawdę tylko to, że te stawki są niskie i warto, żeby były wyższe. Ale to temat na inną dyskusję. Mam nadzieję, że wideo było ciekawe i pomocne. I zapraszam na kolejny odcinek z serii Save the Music z prawem. No, jak widać, korzystanie z cudzej muzyki, o ile korzystamy z narzędzi TikToka, czyli z tej strony dźwięków, korzystamy z niej dobrze, czyli rozróżniamy korzystanie komercyjne, niekomercyjne, udostępniając też korzystamy z narzędzi TikToka, to wszystko jest raczej intuicyjne, proste i bezpieczne. No, bardziej to skomplikowane jest, kiedy chcemy udostępnić jakiś materiał spoza tych baz TikTokowych, własne dźwięki, własną muzykę albo cudzą, ale której nie ma na platformie. No i właśnie problemem jest to niskie wynagrodzenie, no ale to jest temat na inną dyskusję, więc myślę, że na dzisiaj wystarczy. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że to wideo było pomocne, ciekawe i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Save the Music z prawem.